Witam w dzisiejszym odcinku kolejne skarby uratowane ze złomowiska elektronarzędzia. Jak widzicie, ładny statywik, więc zapraszam do oglądania. A mianowicie, co my tutaj mamy, więc zaczynamy sobie od strony lewej, czyli <clears throat> taką dużą wiertareczkę. Od razu była założona na niej szczotka, ktoś to wyrzucił. To jest mianowicie wiertarka jakaś rosyjska. Nic tu nie jest napisane. Kolor koloru czarnego. Uchwycik troszeczkę zmęczony, ale jak najbardziej kabel jest. Także będziemy testować, będziemy próbować. Także będziemy odświeżać, także nie ma problemu. Następną rzeczą jest szlifierka kątowa, a wręcz jej połowę. To jest szlifierka Stetsform dziewięćset watów. Wziąłem ją na części, bo to jest naprawdę, naprawdę tanio. Idzie to kupić, także, także ją wziąłem na wyłącznik, na ewentualnie szczotki, jakieś śrubki, nie śrubki, może tryba przykładni, zobaczymy. Następną szlifierką jest szlifierka kątowa Bosch P W, P W S siedem myślnik sto dwadzieścia pięć, siedemset dziesięć watów, sto dwadzieścia pięć milimetrów tarcza. Tak się prezentuje. Cała z blokadą. A już trzy takie Boschy. Zobaczymy, sprawdzimy modele, dopasuje, czy są takie same. Może coś z tego będzie, także nie ma najmniejszego problemu. Następną szlifierką to jest też Topex, to jest zwykły Topex. Też połowa rozebrana, ale może wykorzystamy na przykład obudowę albo coś tam innego w środku. Wyłącznik, nie wyłącz, wyłącznika na przykład tutaj nie ma, ale coś innego może zobaczymy. Na pewno nam może przekładnia. Zobaczymy, jak to będzie tam wszystko w środku wyglądało. Czy to będzie zdatne jeszcze do użycia, czy po prostu nie rozbierzemy tego i znowu pójdzie to na złom, na przykład na zamianę na inną. Także to nie jest, nie ma problemu. <clears throat> Następną szlifierką jest szlifierką szlifierka Metabo, też mała Metabo, taka malutka szlifiereczka. Nie jest, nie wiem jakiej jest mocy, nie ma tutaj tabliczki znamionowej ani nic, bez wyłącznika. Coś tu w miarę taka dosyć masywna stara Metabo szlifierka. No zobaczymy, jak tam w środku, co tam będzie. Na pewno tu nie ma wyłącznika, na widzę na samej górze, także tak to się prezentuje. Na razie mamy cztery szlifierki. Takie oto niezbyt Niezbyt y, w fajnym stanie, ale wziąłem zawsze jakieś części, tryby, nie tryby. No, mogą się przydać, także to nie jest problem. Więc następną szlifierkę. Szlifierka to jest Black Decker C D sto piętnaście, moc znamionowa sześćset albo siedemset dziesięć watów, sto dwadzieścia, sto, sto piętnaście średnica tarczy. Też, też zobaczymy, bo widać, że jak się obraca, to jakby były tryby objechane, ale to idzie wszystko zrobić, bo mamy na przykładowo dwie takie same szlifierki, więc przekładnie przerzucimy tylko, będzie dobrze. Tutaj mamy szlifierkę Black Decker, tylko też, że ta szlifierka ma tutaj rozmazane, rozmazaną tabliczkę znamionową, więc nie wiem jakiej jest mocy, ale mi się wydaje, że też koło siedemset, siedemset dziesięć watów albo siedemset pięćdziesiąt. Zobaczymy, może się uda przerzucić przekładnię. I tutaj widać, że przekładnia jest dobra. Także coś pokombinujemy, coś stworzymy. Jak to zawsze zepsutymi elektronarzędziami, zawsze jak są dwie sztuki albo trzy sztuki, to zawsze idzie jedną do bardzo dobrze złożyć i też szlifierka długo chodzi, więc mam taką szlifierkę <clears throat> z Pegasusa. Bardzo długo chodzi i chodzi, chodzi dosyć czasem ciężko, bo się czyści, nie czyści stare rze-, rzeczy, elementy. I tutaj jak widzicie elegancki stojak celmowski. Tutaj się zapina wiertarkę aluminiową P R C B. No i normalnie się wierta. On tutaj chodzi, chodzi, ale jest zapruszony, za-, zasyfiony, więc trzeba wszystko wiadomo poczyścić, odświeżyć, odnowić, żeby to, żeby to miało ręce i nogi. Przepraszam, telefon dzwoni. No. Więc tak to się prezentuje. Tak to następną rzeczą, co, co, co my tutaj dalej mamy. Wyrzynareczkę z firmy Al, z firmy Alfa Professional. Nawet jeszcze cena sto pięćdziesiąt złotych. Ja bym, ja tyle za to nie dałem. Eee, jest tysiąc dwieście pięćdziesiąt watów, model J I G S A F, także widać, że z laserem.
Regulacja prędkości. No zobaczymy, zobaczymy. Szybki uchwyt, szybki montaż. Więc zobaczymy, czy się da z niej coś zrobić. Może działa, może nie działa. Różnie to z tymi elektronarzędziami bywa. Nie, niekiedy jest <clears throat> uszkodzony kabel, wyłącznik, coś tam było, odleciało w środku i nie działa. Następną rzeczą mamy fajną wiertareczkę z Boscha, mianowicie moc znamionowa jej jest sześćset osiemdziesiąt watów, dwieście trzydzieści woltów. Uchwycik trzynaście milimetrów. To jest z Bosch dwa tysiące dwunastego roku, widać. Mm, w serii zielonej dla majsterkowiczów Bosch P B S siedem tysięcy R E. Też w dosyć ładnym stanie. No zobaczymy, co tam w środku w nim siedzi. Niekiedy warto wziąć, yy, wyremontować i ładnie elektronarzędzie chodzi. Następną wiertareczką mamy tutaj niezbyt taką najzwyklejszą wiertareczkę. To mamy wiertareczkę, już wiem, wiem z czego, z Testforma pięćset sześćdziesiąt watów. Najzwyklejsza wiertareczka taka, jak też ta szlifierka, to jest tej samej serii. <clears throat> To jest grupa Topex. To i to, to jest też Topex. Tak to właśnie się prezentuje. No zobaczymy, uchwycik może być dobry, wiertarski na przykład, albo w środku wyłącznik, wyczyścić, bo kabel można też gdzieś wykorzystać ewentualnie, jakby to nie domagało. Także tutaj mamy znowu oto wiertarkę T P M B dziewięćset pięćdziesiąt E, moc znamionowa dziewięćset pięćdziesiąt watów. No i tak tu widać, że nie ma wyłącznika, od razu kabla, tu praktycznie nie ma nic w niej. No zobaczymy w ogóle, czy to też nie pójdzie na części. Odzyskam jakieś szczotki, nie szczotki, bo szczotki też można niekiedy przełożyć, jak są dobre. Wyłącznik wyłącznika co prawda nie ma, ale zobaczymy, co jest w środku, także to też nie jest najmniejszy problem. Choćby na sam ten uchwyt tam przełożyć do innej, zobaczyć, czy będzie pasował, także to nie jest też najmniejszy problem. Więc następną rzeczą mamy piłę tarczową, tak zwaną holcerkę, po naszemu, jak zwał, tak zwał. New Power, to jest na pewno Evolution. Moc jej jest tysiąc sto watów, model N U P sto sześćdziesiąt. Prędkość tarczy cztery tysiące pięćset minutów na <clears throat> cztery tysiące pięćset mi-, minutów <clears throat> obrotów na minutę. Tak się to właśnie prezentuje. Też wziąłem. Nawet jest <clears throat> ładna, w porządku widia na niej, także no zobaczymy, zobaczymy. Może, może coś z tego będzie. Tak to się prezentuje. Tyle tego jest. Będę wrzucał z tego filmiki, także yy, nie martwcie się, będzie dobrze. Więc jak Ci się filmik spodobał, zostaw łapeczkę w górę oraz subskrypcję. Nie zapomnij o komentarzu, co tam Wy wynajdujecie <clears throat> w złomie, czy, czy obojętnie gdzie. Więc na razie, do następnego odcinka.